Hejo, tu Wika trzy trzy trzy. Idzie przyszła do mnie wymiana od TheDog L P S T V. Jestem taka podekscytowana. No więc tu jest paczka. Może już ją otworzę. Mam mało baterii. Liścik. Już tutaj dodatki wychodzą. List. Ojejku, jaki długi. No dobra. Wika, myślę, że wymiana się udała, a ty? Mam nadzieję, że L P S i dodatki będą Ci się podobać. Życzę Ci... O Boże, <laughs> nie mogę tego przeczytać. I dużo lajków. Bez dodatków dodałam lizak z modeliny, która sama zrobiłam. Mam nadzieję, że Ci się przyda. Jestem ciekawa, czy ten collie będzie Ci się podobać. I collie, jaki słodki. Nie mogę się doczekać, kiedy zobaczę Nilsę. Bardzo lubię Twoje filmy, a tak w ogóle to kiedy kolejny odcinek Platinum? Chyba tak się pisze. Tak, dobrze. Może się jeszcze kiedyś wymienimy. Zazdrosowana z Popular. <laughs> Dzięki. Życzę Ci spełnienia marzeń, dużo szóstek i piątek, samych sukcesów w szkole. Dobrze, jak dobrze już kończę, bo już nie mam co pisać. Pa! Ale super, ten piękny collie. Cudowne obrazki, dziękuję. Pozdro Wikuś, ale słodkie. Taki słodki ten liścik. No dobra, no więc może już zacznę. To to jest taki... Taka gazeta, ja to na pewno będę używać jako gazeta, super. <gasps> Ale super! Jakie fajne sushi! Oh my god, na pewno tego użyję. Ale super. Taki napój! O Boże, jakie mi dodałeś super dodatki. Piękne, będę ich na pewno używać. No już, uwaga, już niedługo, nie mało dodatków. Niedługo będą... Kukurydza, ale słodka, śliczna. Taki lizak, super. I oh my god, ale super, to jest... Ale super, naszyjnik, taka e, rozeta. I uwaga, uwaga, <laughs> Jezus, tak się cieszę, taka jestem podekscytowana. Uwaga! Ten oto collie! O mój Boże! Ona jest taka prześliczna, spójrzcie na nią. Jest przecudowna, po prostu genialna, taka słodka, dziękuję. Jej, ale fajnie się za nią tak da wymienić, wiesz, tak bez niczego. Ona ma faktycznie, ty mówiłaś, że ma zdartą łapkę, ale to jest fair, bo Nilsa ma e, zdarty nosek bardzo, więc to jest tak jakby fair, ale super, ale jejku, jaka ona jest przesłodka. Ma dziurkę, jak widzicie. I jest to dość taki, że tak powiem, dość rzadki collie e, z kalendarza adwentowego. Bardzo się cieszę, że ją dostałam. Cieszę się, że ją dostałam. Jest taka słodka, uwielbiam ją. Taka sweetaśna, taka dziewczęca i nazywam prawdopodobnie Violet. No bo wiecie, jest fioletowa, no nie?
Jest taka przesłodka, prześliczna, przekochana, no. Tak się cieszę, że się wymieniłyśmy. Mam nadzieję, że Nilsa ci się tak spodoba. Wiem, że o niej marzyłaś. No więc to jest oto Violet. I jeszcze raz ci dziękuję za te przecudowne dodatki. Nie no, po prostu nie mogę powiedzieć, jakie fajne. Od razu ich będę używać. Fajniejsze w ogóle dodatki z wymian w ogóle. Mówię ci. I y, to bardzo pasuje. No więc to by było na tyle.